Małpki, gdzie jesteście? Halo? Ja tu przyszedłem specjalnie do was. Ty, widzę małpkę. Nawet dwie. Trzy, cztery. Tam jest cel na dzisiaj. Tam. Wjechaliśmy na jakiś ten parking. Taki bilecik tylko wzięliśmy. W sumie to nie mamy pojęcia, czy dobrze, czy źle. Miało być coś, co kosztuje czternaście za dobę.
Się okaże, jak będziemy wyjeżdżać.
A to się okaże dopiero, jak będziemy wyjeżdżać. I teraz jest takie... Ni to nie wiadomo, bo mieliśmy w sumie wyjeżdżać stąd jutro.
Ale jeżeli tu jest za godzinę, to chyba wyjedziemy dziś.
Ale jak już za godzinę, to wyjedziemy dzisiaj, no. Także zobaczymy. Zbieramy manele, idziemy na małpy.
No tak, no ta górkę to każdą jedną sobie można wejść, nie?
Nawrzucam Patrycję orzeszków do kaptura. Dobra, znaleźliśmy rozpiskę w sumie. Jeśli się stoi chyba do dwóch godzin, to jest siedem euro. Za cały dzień czternaście, tak jak miało być. Jeśli jest większy niż siedem i pół metra, to siedemnaście. Dobra, jutro czternaście euro. I tak wychodzi lepiej niż wyjeżdżać po tych dwóch godzinach. Patrycja, kawałek masz do przejścia, ci powiem.
Myśmy już tym poza plażach, nie widziałam.
Patrycja, kiedy ostatnio pokonywałaś granicę pieszo?
Eee, nie pamiętam.
Tak w sumie, w sumie idziemy. I szczerze to nie pamiętam, czy ja auto zamknąłem. Ale wiecie co? Jest taki plus, że mogę to zrobić, ewentualnie tak jeszcze.
Teraz już wiem na sto procent, że jest zamknięte. I przy okazji? Przy okazji możemy zobaczyć, bo piesek został w aucie. No i widzimy tutaj, że temperatura odpowiednia. A jeśli nie, jakby miał za ciepło, to się włączy wentylator.
No będzie gdzieś królowa angielska.
Królowa angielskiej stare zdjęcia liczyłaś, że to będzie?
No. W drzwiach, nie? Ale tu nie ma nic.
Zróbmy zdjęcie.
No, przywódcy zrobił.
Moment. Zdjęcie. Uwaga. I bam, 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 bam. <laughs> No i dobra, już nie musimy na wyspy. Ale taksówki jakieś mało angielskie są.
No.
Jak to tak? O, jedna z większych bajerów poza małpami. To, że tutaj się przechodzi przez pas lotniska. I teraz jak samolot ląduje, to tu jest zamknięte.
Nie magnesiki.
Nie o magnesikach, to tu jest zamknięte. I normalnie się tu stoi i czeka, a tędy przelatuje samolot. Ale jaja. Patrycja, ostatnio taką możliwość, że chodziłaś po pasie startowym była gdzie?
Tak? Eee, w Berlinie.
W Berlinie, na czym?
No, na Tempelhof.
No.
Mieszkaliśmy niedaleko.
Bo w Berlinie jest takie fajne lotnisko. To znaczy taki fajny park, który w sumie powstał z lotniska. Bo tam kiedyś było lotnisko na Tempelhof, ale teraz jest po prostu parkiem. No i tam są dwa pasy startowe i można sobie normalnie funkcjonować na nich. Czy to rowerem, hulajnogą, puszczać latawce, robić grilla.
Tak, pojeździć. Nogami, tak.
Bajera.
Fajne miejsce, fajne miejsce. Polecamy, jak będziecie zajrzeć. Jakieś chyba ubrania. Dobra.
Kogut, wszystko.
A ty specjalnie tak nie spłonąłeś, żebym asfalt, żebym szła. Ale ładne różowe kwiatki, znaczy fioletowe.
Przecież Patrycja mówiła, że będzie asfalt.
No dobrze, idziemy po drodze. Okazuje się, że nie ma takiego chodzenia sobie po górze.
Po górze za darmo.
Po górze za darmo. trzydzieści dwa funty. Patrycja, nie jemy przez dwa tygodnie.
Idę. Nie, nie przesadzaj. Przez ile? Przez dwa?
Dwa.
Przez tydzień.
<laughs>
To dobrze wpłynie na moją figurę.
Gdyby nie to, że jesteśmy tu drugi raz i pewnie trzeci raz byśmy już się nie wybierali, to byśmy to odpuścili.
Tak. I stwierdziliśmy, że zarys, że te...
szesnaście, czekaj, szesnaście za parking, czternaście. Jezusie.
No nasza cebula <laughs> teraz.
Cebulka teraz boli.
Oj, tam. Przeżyjemy.
Małpki, gdzie jesteście? Halo. Ja tu przyszedłem specjalnie do was. Ty, widzę małpkę. Nawet dwie. Trzy, cztery. Pa, one nas też. <laughs> Ty, są małpki. Jak to jest możliwe, że wy tu funkcjonujecie cały czas i nigdzie was nigdzie indziej nie ma?
Muszę się przytulić, zobacz, tam iska.
Cześć małpka. Hello. To są dość mało aktywne małpeczki. Pewnie je trochę irytujemy.
O, one przyszły tu na kosmetyczne zabiegi, ale już...
Z ładnymi widokami.
No.
Patrycja, swój autobus właśnie nas mija. Ale komuś się ausiku to też jest po drodze. Możliwe. Zastanawiam się, po co to jest. I to już tak nie pierwsze takie.
Ale fajna małpka.
No to mała jeszcze ci może nie zje.
Jejku. Jaka jesteś słodka. A nie uciekaj. Ja chcę ci zrobić zdjęcie tylko. Jaka jesteś słodziutka, Boziu.
Liczy palcem, mówi, o, coś się mi nie zgadza.
Coś śmierdzi. Tak. <laughs> To jest fajny. Ja cię.
Cześć ziomek. <laughs> Taki ruch na morzu. Kurde. I znowu takie coś. No i ja się muszę dowiedzieć, co to jest, bo mi to spokojnie.
O. Ja zamknę oczy, byśmy pływali.
Patrycja, ty możesz iść tamtędy bokiem przecież.
Ale to możemy iść tam i potem już jest bokiem.
O, jak to się buja.
No! Właśnie dlatego ja nie przeszłam.
Wysoko nawet.
Nie patrz na Patrycja, nie patrz.
Patrzcie, zobacz tam z boku.
Nie, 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 nie patrz, mi się rusza.
A poskaczemy trochę? Jesteśmy na środku.
Nie.
Stop. Uwaga.
Już? Możemy iść?
A ty otwórz oczy, bo spadniesz.
Nie!
Ja cię puszczam.
Ja, ty mnie, nie, ty mnie trzymasz.
No to po co ci iść przez ten most, jak oczy zamykasz?
No, no, patrzę.
Patrzaj.
Uuu, patrzaj. Ja patrzam. <laughs>
Uh.
Ale on naprawdę się buja. Patrz, jak on ma siedzi.
I teraz.
O!
Ja tak chodzę i cały czas mam jedną rozkminę. Jak to jest, że te małpki tu mieszkają i one nie idą dalej? Przecież tam dalej też mają świetne warunki. Żeby to też ogrodzone było albo coś. Żeby wyjść nie mogły. Nie no, przecież małpki. Choćby po kablach. Hm. Ani tu wyspa nie jest. Pływać nie muszą. Patrycja, do wypłaszczenia?
No.
I dostaniesz łyczek wody, chodź. No dawaj.
Umieram.
No jeszcze troszkę.
Po co mnie to było? Mogłam zostać z Duinem w samochodzie.
Przepraszam. Przepraszam, daleko jeszcze do szczytu? Przepraszam. Daleko jeszcze? A. Patrycja, patrz.
Tak?
Ten rodzaj poręczy, którego się nie należy trzymać. Kabelki normalnie idą.
No powinno być jakiś znak ostrzegawczy.
To jest taka naturalna selekcja ilości małpek tutaj. Jak gdzieś są przebicia, to już...
Nie. Jedno małe.
O, tu są jeszcze kropki, a tam już nie ma. Ale to już jest tak zabrudzone. Patrycja, nie krzycz tak głośno, proszę cię. Błagam cię. <laughs> Patrycja, stoisz prawie w powietrzu. <laughs> A zobaczcie tam. Wygląda, jakby się statek utopił. Dosłownie. Ty patrz, to się buja, jak ludzie chodzą. Czujesz to? To się buja. Ding, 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 ding.
Ja czuję, nie musisz mi mówić.
Lekki przeciąg w tym pokoju. Ale jaki widok? No dobrze. Jesteśmy prawie z chmurami. Nie wiem, jaka to wysokość na tym Gibraltarze. Momento. No nie tak wysoko, czterysta metrów. Stary Sosnowiec. Coś jeszcze?
Świnka.
Są największe sztuki. Ten pan powiedział, że to jest boss, boss terenu.
Jak ona się odwróci mi przywali tą łapą.
Dość tego. Teraz coś dla Patrycji znowu. <laughs>
Ja tylko przechodzę. Tylko przechodzę, bo nic nie będę robić.
Nie przerywajcie sobie, spokojnie. <laughs>
O! O, o, o!
Jeszcze gorzej?
Stromo!
Spoko, nara, nara, nara. <laughs> Powiem ci, że jak już mamy koło ucha dwadzieścia centymetrów, to mam <laughs> lekki stres.
Najlepsze są te, co teraz siedzą na środku. Ale jesteś słodka.
O.
Taka malutka jesteś, fajna.
Tam jakiś w miarę młodzie. O, o, o! Ej, ej, ej! Zostaw, zostaw. Uciekaj, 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 uciekaj.
Zejdź ze mnie. Zejdź. Zejdź, zejdź ze mną. Zejdź ze mną, idź.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. A to same przedszkole siedzi. Jedno przedszkole, drugie przedszkole.
Ja sobie chyba ten plecak do przodu.
Bach, bach. Tamto to są takie, ten, to są takie babyki.
To jest, to jest młodzież.
Tam jest młodzież, dlatego są tacy. <laughs>
Nagrałeś to, jak one na mnie siedziały?
Tak siedziała sobie. Z tymi nie chciałbym ogólnie zadzierać.
No.
A ty co, maluchu? Co biegniesz? Spadniesz zaraz. Pa, te maluchy lecą za tobą.
Ma psiorka! Mojego małego. On tam dynda z tyłu.
Ej.
Odejdź, nie skacz po mnie, nie skacz, proszę cię, nie skacz.
Się im spodobało się, one idą cały czas za tobą. Gdzie Patrycja znajduje pieniądze? Ona zawsze gdzieś znajduje pieniądz i to bez jakiś tam ten...
Tu taki, patrz, jaki ładny, świecący, jednak nowy.
No i leży dwadzieścia centów na schodach małpich.
No mapa będzie ukradła komuś portfel.
Szukaj portfela, Patrycja. Kamper z tego. Patrz, fajne drzwi.
No.
W miarę to proste.
Zobacz, jak się zacięły. Jak się zacięły.
To na bank było do parkowania osiołków. Rozmiar taki akurat. O, widać pas startowy. A jakie boisko nawet. Ja pierdzielę. Na Gibraltarze nawet wiedzą o nas. <laughs>
Idziemy już ten zamek.
Ten zamek cały to taka, taki klocek w sumie.
Taka bryła, taka bryła po prostu, nie?
Ale tu w dół wszystko widać.
To nie patrz w dół, patrz do góry.
Mieli kuchnię. Znaczy higienę chyba. To się myli.
Łazienka, Patrycja, jaka kuchnia.
Dziura. No piszę, no dobra.
O, dziura. Patrycja, tu będzie lepiej. Uwaga, pochyl się.
Serio? Nie.
Prawie.
<laughs>
Dobra, obeszliśmy to. I teraz mamy pewien plan. Jak to z nami? A tym bardziej z Patrycją. Już taka godzina, nie? To co?
Jestem głodna. No, jestem głodna i planujemy coś zjeść. Zobaczymy, czy nam się uda, a jak nie, no to zjemy sobie obiad w vanie, o ile nasz van jeszcze stoi, nie?
A co się jada na angielskiej ziemi?
Fish and chips.
Dobra, musimy coś takiego znaleźć. Jak mnie się te auta podobają. Hmm. Kurde. Dobra, przejście graniczne. Tada.
No i tamta była zepsuta. Albo nie patrzyłam do tego.
Tak się śmiałem, że właśnie wyszliśmy z Anglii do Hiszpanii i zaraz dwa razy cieplej się zrobiło.
No. Chcę się rozbierać.
Tak jest i on. Patrycja, ile? Moment. cztery godziny czterdzieści pięć minut, siedem, prawie osiemnaście kilometrów.
Chodzenia. Ja się dziwię, że mnie nogi bolą.
Ty żyjesz?
Ledwo.
I to tak bez jedzenia w sumie.
No. To jest chyba najgorsze. Bo Anci powiedział, że nie mogę nic wziąć, bo małpa mi porwie plecak, jak będę miała jedzenie. I że na mnie skoczy. I tak na mnie skoczyła, nawet jak nie miałam jedzenia. To jest...
Ale nie, nie targała dalej, bo nie miała czego.
Ale była chwila grozy. Ucina mi głowę, nie widać. Ja tu rozmawiam z ludźmi.
Kurde, bo szukam kluczyków. Chowałem głęboko przed małpami. Cześć, jakby mi piznęła te kluczyki?
No.
Dwie godziny później. Nogi cię bolą?
<laughs> Raczej.
Patrycja zrobiła dwadzieścia kilometrów pieszo.
I pozwoliłam sobie zjeść ciasteczko do kawy.
Jutro nie wstanie z łóżka. Aż dzisiaj ciastka wleciały, no ale środa.
Mm, ale ja musiałam coś słodkiego po takim wysiłku.
<laughs> To co, jutro chcesz jeszcze raz iść?
Umieram.
Gdzieś?
Duino chce iść chyba zobaczyć małpy. On nie był. On chce iść.
No i ty, ciebie by te małpy tam, nie wiem.
Porwałaby cię ta małpa. Byś, albo byś tymi malutkimi tam biegał. <laughs> No ale co się tak przytulasz, tak? Stęskniła się?
Zjedliśmy, wyserwisowaliśmy. I co?
Tak, no.
Patrycja mówi, że idzie spać.
Był obiad, był prysznic, teraz kawa i chyba potem będzie drzemka.
No tak, bo przecież wstała w środku nocy, bo o siódmej.
Po kawie. No. Tak jeszcze miałam wcześniej wstać, ale w ogóle nie słyszałam, jak Andrzej mnie budził. Trzy razy.
Trzy razy mi odpowiadała.
A ja w ogóle tego nie zakodowałam, wiecie? Jakoś mi umkło mojej uwadze.
No i widzicie, tam jest Gibraltar, a tu jest ten parking. Znaczy w sumie campingo parking. Bo w sumie jest serwis i można wziąć prysznic i takie tam. I w sumie ile to koszt-, ma kosztować? czternaście?
Tak, czternaście euro za dwadzieścia cztery godziny.
czternaście jak jest do siedem i pół metra. Czyli fajna opcja właśnie na zwiedzanie tego Gibraltaru, no.
Na zwiedzanie Gibraltaru.
I pralnia jest i w ogóle jest jakieś tam tak
Restauracyjka jakaś. Przestawimy o, namiar.
namiar.
Tak?
Będzie, będzie namiar, tak.
Pineska.
Super, tak. Namiar będzie.
One kopulują.
Musisz jeszcze wrócić, bo nie zdążyłem kamerą nagrać.
Ja co robisz?
Weź tu teraz ręczny ci puścił i Patrycja, gonią nas te z góry.
Serio? O matko. Można mi się rzucić do nogi?
Żartowałem. Gdzieś to? Góra jak góra, nie? To się liczą małpy, nie?